Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco, a dziś, moi drodzy, jeden z odcinków tych specjalnych. Kochani, powolutku dobijamy do 3000 subskrypcji, a więc niecałe 100 subików przed tym wydarzeniem zrobimy sobie nasze pierwsze święto, czyli 2900 subików. Kochani, tą barierę już pokonaliśmy, jestem Wam za to bardzo wdzięczna. Dziękuję Wam za to bardzo, bardzo, bardzo gorąco, bo to właśnie z Wami tworzymy tak piękną grupkę. Z tego miejsca oczywiście dziękuję Wam za wszystkie lajki, za wszystkie subiki, za wszystkie komentarze, za udostępnienia i za to, że jesteście z nami. Towarzyszycie nam w każdej zabawie i z tego powodu jest nam niezmiernie miło. Dlatego, kochani, w ramach podziękowania wskakuję do tego odcinka z takim oto miksem. A mamy tutaj Paradiso, Moneymaker, Deluxe 7, Starożytny Skarb, Różowa Księżniczka i Mega Linię. Także, kochani, dedykacja leci prościutko do Was i oczywiście trzymajcie mocno kciuki. I kochani, będziemy jechać tak, jak się zdrapki ułożyły, a pierwsza na dzień dobry wyskoczyła Paradiso. Także, kochani, ja jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za osiąganie tak pięknych wyników, bo tą piękną społeczność tworzymy wspólnie. A na macie już czeka Paradiso i nie może się już doczekać, aż ją wydrapiemy, a numerek tej delikwentki to numer 9. Także, kochani, ruszamy, trzymajcie mocno kciuki, a będziemy zaczynać nasz draping kostką lodu i bluzką. Także szukajmy. Kostki i bluzki mile widziane. No i Wam powiem, że pierwsza kosteczka jest tutaj w grze czwartej. No to bluzka będzie gdzie? A bluzka będzie o tutaj. Kostka lodu się nie powtarza, ale za to się powtarza druga bluzeczka. No to jedziemy do góry. Kolejne dwa symbole. Płetwy i latarnia. No to szukajmy. Tutaj mamy płetwy, dwie latarnie, a nawet i trzy. A tu? A tutaj czekała na nas latarnia. No płetwy pojedynczo wpadły. No to kolejne symbole. Napój i flaming. No to szukajmy. I zobaczcie, jak tu się ładnie ułożyły w jednej linii. Jeszcze tylko do 15 nas delfinek blokuje. Tutaj nic, tutaj nic. No to pewnie tutaj, co? A jednak nie, w grze piątej nie ma, ale zobaczcie, w grze czwartej był jeszcze jeden napój. No to od razu go machnią. No to jedziemy kolejny rządek. A tutaj czekała na nas rozgwiazda i fala. I tak, tutaj popłyniemy na fali, tutaj znaleźliśmy rozgwiazdkę. Tutaj mamy kolejną falę. No i to na tyle. Dobra, jedziemy następne. Arbuz i kostium.
I tak, kostiumik jest. Arbuz również obecny. Tutaj jeszcze jeden kostium i jeszcze jeden arbuz. No dobra, lecimy do góry. Motyl i parasol. No to szukamy motyle i parasole. Parasol jest. No ta tutaj lichutko, nie? Tutaj mamy motylka. I na dole, no na dole już widzę parasolkę i widzę też motylka. No dobra, w górę. Ostatni rządek. Krab i szorty. Krab i szorty. Mamy szorty, mamy kraba. Tutaj nic. I tutaj, zobaczcie, jak tutaj ładnie nam posypały. No dawać ten kapelusz teraz, nie? No to kolejne mewa i słonko. Jedziemy mewę i słonko. I słonko mamy o tutaj. Kolejne jest w grze piątej. A mewa sobie tutaj sama samotna siedziała, ale już ją wydrapaliśmy. I jedziemy do góry. Kolejne symbole. Termometr i piłka. Mamy termometr. Tutaj kolejny. Jeszcze jeden na grze trzeciej. No ale z piłką na razie cienko, więc będzie pewnie tutaj na dole. Termometr się nie powtarza. A więc, kochani, dwa ostatnie symbole. Myślicie, że coś stąd wpadnie, bo tu cały kafel mamy jeszcze zakryty. A będziemy wydrapywać wiadro i palmę. No dobra, to jedziemy. I palemka faktycznie tutaj się odkrywa w grze drugiej. Tutaj kolejna palma jest i wiadro. A niżej? No, ani wiadra, ani palmy. No tak pięknie szło, ale nie wyszło. Kontrolne literki mamy różne, a więc Paradiso na dzień dobry. No pustaczek się trafił. No to jedziemy. Kolejna zdrapka, Moneymaker z numerkiem 21. Szukamy sztabki, szukamy wora i szukamy wygrywających liczb. Jak wiecie, Moneymaker długo nam się nie otwierał, ale w jednym z ostatnich odcinków pięknie nam posypał. A my będziemy szukać tutaj, oprócz naszych symboli, 49, 33, 44, 13 i 36. Także fajnie by było, jakby te liczby nam się tutaj trafiły. A zaczynamy od 16, dalej 15, 24, 53 i ostatnia w tym rzędzie 55. No to zjeżdżamy na drugie pięterko.
I linię otwieramy 47, której nie mamy. Dalej 42, 26, 12. No zobaczcie, koło tej trzynastki tam krążymy. 29 i półmetek już minięty, a tutaj czekało na nas 19, 14. Zobaczcie, jak tą trzynastkę objechaliśmy. Jest 12, 14, 15, 16. To pewnie jedenastka jeszcze wpadnie. Dalej mamy 41, 37, no tutaj już bliziutko, 23 i ostatni z naszych rządków 39, no nie mamy, 51, 43, 54 i na końcu żegnamy się z 21. Także kochani, no Money Maker, no tym razem nie poszalał. Ale jak nie tam, to może tu. No dawno nie drapaliśmy deluxe, nie? Deluxe 7 z numerkiem również 21. A szukamy siódemki w jakimkolwiek kolorze, a nas ucieszy. A zaczynamy od dwójki, dalej jedynka, dziewiątka, ósemka, trójka, kolejna trójka, dwójka, szóstka. No na razie siódemki nie widać, a miło by było z jej strony, gdyby się pokazała. Dalej mamy szóstkę, jest i dwójka, kolejna trójka, piąteczka, ósemka, czwórka, dziewiątka i kochani, ostatnie trzy cyferki. Szóstka, jedynka i czwórka. No nie tym razem, siódemka się nie pokazała, zdrapka pusta. No to może starożytny skarb odmieni nasz wynik. Zdrapka z numerem 22. Zobaczcie, tam 21 były, tutaj 22. No może i ta nam tutaj ładnie posypie, no zobaczmy. Szukamy trzech takich samych w jednej linii, a zaczynamy pierwszą grę papirusem, skrzynią, winogrono, ibis i na koniec drugi ibis, ale to za mało. Potrzebujemy trzech symboli. Kolejna linia. Skrzynia, faraon, harfa, mumia i piramida. No już wiemy, że bonusa nie będzie. To kolejna, o, zagubiony ibis z pierwszej gry, dalej wielbłąd, skrzynia, mumia i na końcu piramida. No zobaczcie, jak na razie to nam podwójnie tylko w grze pierwszej sypnęło. No to może w czwórce. Zaczynamy od statku, dalej mamy papirus, wielbłąd, no drugi papirus, jest szansa. No ale dali nam mumię, no niestety. Zostały nam trzy gry, może i w piątce nam się poszczęści. A mamy statek, palmę, hełm, faraon i wielbłąd na ostatku. Także kochani, wszystko różne.
No to gra szósta. Kleopatra, Sfinks, harfa, palma i na końcu druga Kleopatra. I gra ostatnia, ostatnia szansa. Mamy dzban, słonko, faraon, hełm i na końcu mamy drugie słonko. No niestety nie poszczęściło nam nie w tej zdrapce, a tu ile by było? No tutaj zawsze jest 10-20 zł, nie? No ale my nie mamy nic. A więc jakikolwiek by nie był bonus, to i tak byśmy go nie wygrali. No dobra, to przejdźmy sobie do dwóch ostatnich zdrapek. Największe z miksu, panna różowa z numerkiem trzecim. I szukamy, moi drodzy, sejfu, szukamy wora i szukamy cashu, a oprócz nich wygrywających liczb. No to lecimy. A będziemy tutaj poszukiwać 11, 37, 15, 39, 34 i 57. Takie liczby nas interesują. A dostajemy 17, której nie mamy, 52, 32, 54, 13, no pierwszy rząd pusty. Dalej mamy 48, 49, 10 mniej potrzebujemy, 46, 33, 42, 53, no nie ma, nie ma, 19, 23, 47 i 36. Zamykamy trzecią linię. Zostały nam dwie, są jeszcze spore szanse na wygraną. A tutaj 55, 35, 28, 45, 22. I kochani, teraz mocno kciuki zaciśnijcie. Zaczynamy szesnastką, 56, 58, 29 i na sam koniec 59. No kochani, i różowa księżniczka się nie spisała. Czyżby to był bunt zdrapek? Ale kto dotrwał do końca, to teraz wisienka na torcie, mega linia z numerkiem 8. I kochani, to jest ostatnia zdrapka, która może tutaj odmienić nasz los. A więc, moi drodzy, życzcie mi powodzenia przy jej drapaniu. A będziemy poszukiwania rozpoczynać słonkiem i winogronem. Także szukajmy winogrono i słonko. I lecimy słonko i winogrono. Słonko mamy o tutaj.
Ani winogronka, ani słonka. Tutaj również cieniutko. No kurczę. No nie ma, nic nie ma, ani winogronek. No dobra, nie ma to nie ma. Jedziemy dalej. Gwiazda i liść. No to szukajmy gwiazdy i liście. I tak, tutaj nic, tutaj nic, tutaj trafiamy na gwiazdkę. Kolejna gwiazda i jeszcze jedna. No a listek? No listek też jest. Tutaj mamy jeszcze gwiazdkę. I tutaj już nic z tych rzeczy. Dobra, jedziemy do góry. Kolejne symbole, a będą to wiśnie i serducho. I tak, wiśnie mamy o tutaj. Jeszcze pominięta gwiazdka. Tutaj nic, tutaj wisienki. Tu kolejne wiśnie, tutaj jeszcze jedne. No, mówiąc, że to będzie wisienka, nie spodziewam się, że tyle wiśni tu jest. Kolejne wiśnie. No zobaczcie, szkoda, że serduszek nie ma. No to by było na tyle. Dobra. Flaming i klucz. Flaming i klucz. Flaming jest. Tutaj nic, tutaj kolejny flaming. No to chyba z kluczem będzie problem. Flaming i klucz. Kończymy flamingiem. No ale klucz się nie pojawił. No dobra. Tęcza i motyl. Tęcza obecna, motylek też jest. Tu jest kolejny. Tutaj nic, tutaj jest motyl. Tutaj cienko, tutaj trafiamy i na tęczę, i na motyla. Tutaj motyl. Tutaj motylek. I tutaj mamy motylka. Dobra, jedziemy dalej. Dzwon i popcorn. No, milusiński Radzia. Mam nadzieję, że posypie. Popcornik jest. Tutaj kolejny. No ale teraz z dzwonem chyba będzie problem. Popcorn i dzwon. No i był problem z dzwonkiem. Szminka i moneta. Szmina i moneta. Dobra, jest szminka. Jest kolejna szminka. Tutaj jeszcze dwie na dokładkę.
Tutaj szminka, a monety brak. No to następne łódź i diament. Łódź i diament. Łódka jest. Tutaj kolejna łódka. Jest jeszcze jedna. O, diamencik też jest. Tutaj, a jeszcze tutaj mamy łódkę. Dobra. To kolejne symboliki. Arbuz i podkowa. No to jedziemy. Arbuz i podkowa. I tak, arbuz jest, podkówka jest. Tutaj natrafiamy na arbuzy. Tu kolejny z arbuzów. I tutaj już nic. Dobra, dwa kolejne symbole. No już zmierzamy ku końcowi tych symboli. Kłódka i kości. Kłódka i kości. Kostki są. Tutaj mamy kolejne. I tu już nic. No niektóre przeloty mamy puste, nie? Pierścionek i ananas. I tak, ananas na dzień dobry. No i tylko na dzień dobry będzie. Nie, tutaj mamy kolejne ananasy. Pierścionka za to brak. No zostało nam 6 symboli, a wśród nich naszyjnik i korona. Naszyjnik mamy. Korony na razie brak. Tu mamy naszyjnik. Tutaj nic i tutaj no lichutko. No to kolejne biedrona i lody. A teraz pojedziemy sobie od dołu. Tutaj już widzę dwie biedronki. Tutaj kolejna z naszych biedroneczek. O, lód też się spotkał. Loda też mamy. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj nic i tutaj również licho. No kochani, jeżeli będzie taki przebieg, to oj cieniutko. Zegar i sakwa. No to szukamy. Zegar jest, sakwa obecna. Tutaj mamy zegar. Kolejny. Tutaj zegar, sakwy brak. I tutaj mamy zegar, ale kokos nas zablokował. Sakwa na dokładkę. I moi drodzy, no linia żadna się nie utworzyła, ale mamy szansę na bonusa. A jakby tutaj był dolar, to wygramy dwie dyszki. Będzie dolar?
A mamy perłę. Także kochani, dzisiejsza intencja no przecudowna, a zdrapki w dniu dzisiejszym no chyba się zawstydziły. Miały zbyt wielką tremę. Także kochani, ja jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za ten czas, który nam poświęcacie, za Wasz udział w naszym kanale i przede wszystkim za udział w rozwoju naszego kanału. Także kochani, serdecznie dziękuję. Czekamy teraz na kolejną imprezę do 3000 subskrypcji, a tymczasem już się żegnam z Wami. Dziękuję Wam pięknie za Wasze przemiłe towarzystwo. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i do następnego. Także kochani, widzimy się już jutro. No to pa!